Jeszcze raz pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, jaj, jaj. Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic, nie zmienią nic, nie zmienią nic. Możesz iść, a szybciej niż nie jeden chciałby biec, a możesz tak, a tak po prostu znów zapomnieć się.
Gorąco zrobiło, gorąco mi się tak zrobiło, że czułem normalnie po szyi, jak mi, jak mi leci pot.
Każdy dzień zawsze daje nowe życie, więc słuchaj, zaufaj sobie jeszcze raz.
Jeszcze trzyma mikrofon, a to mi się rozlało. Troszeczkę. Nie, od, od baterii, wiesz? Od, odpięła mi się i czuję, że mi leci, nie?
Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz.
Najlepiej było to na samym początku.
Słuchaj, słuchaj, jaj.
To dlatego jestem przyzwyczajony, że człowiek tak siedzi i tak.
Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. A hej, pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, jaj, jaj. Piękne słowa może powiedzą ci wszystko, ale nie zmienią nic. Nie zmienią nic. Pokaż, na co cię stać, ale nie jeden raz. Słuchaj, słuchaj, jaj, jaj. Piękne słowa mówią wszystko, lecz nie zmienią nic. Nie zmienią nic, nie zmienią nic.
Dziękujemy. Drugą część naszego spotkania rozpoczniemy skeczem przygotowanym przez uczniów naszej szkoły. Gorące brawa! Dziękuję.
Przepraszam panowie, dopiero co tu przyjechaliśmy, nie znamy okolicy. Moglibyście nam powiedzieć, jak stąd trafić do Kansas? Podobno jest niedaleko i czy nie wiecie, czy jest tu gdzieś jakaś stacja benzynowa, bo nam brakło paliwa.
A wy co za jedni?
Skąd znam tę trójcę?
Ty, bomba, ja też coś kojarzę.
Skąd jesteście, co?
My przyjechałyśmy z daleka, dokładnie z Polski, ale trochę zabłądziliśmy.
Oj, no przepraszam, bo to jest moja wina, no. Po prostu źle obliczyłam rachunek prawdopodobieństwa. Ile kropelek benzyny przypada na te dziesięć metrów drogi? No wybaczcie.
I takim właśnie oto sposobem znaleźliśmy się w czarnej <clears throat> dziurze.
O ja! Y, sami swoi! My też Polacy!
Te, Wołek, nie uważasz, że ten gościu wyglądający jak Tommy Lee Jones w ścigla- Ściganym wygląda jakoś znajomo?
Ty, bomba! Ty, no kojarzę skądś tego gościa, no.
O kurde, to przecież nasz ukochany nauczyciel od polskiego. Weź no mi przypomnij, jak on był?
Ty, y, Mor- Marcin chyba, nie?
A, no Marcin, Marcino, Master, pan Tomiko, pan
E, e, co, co, co? Oszalałeś? Co, co, co?
No nie pamiętasz mnie, to ja, pan Bomba z klasy czwartej A, najbardziej wybuchowej.
Panie Szwagierczak, chłopie, aleś ty wyrósł. Napakowany jest jak B K S do lichenia. Gdzieś ty się bawił?
Nie jeden dyliżans się pyknęło, nie jedną spluweczkę zapełniło, a wyścigi konne człowieku.
E, e, bomba, ty zmień trochę ton. Ty wiesz, do kogo ty krzyczysz? Ty wiesz, kto ja jestem? Ja jestem gubernatorem Klucz. To ja tu ustalam reguły tej gry.
Tak, tylko że na tej ziemi to ja tu jestem szeryfem. Mam w posiadaniu trzysta dwadzieścia sześć Mustangów, osiem żyraf i jednego strusia do załatwiania pilnych spraw.
Ja? A ja mam srebrne stilo. Turbo, nitro, no kocham ten wóz.
No i co z tego?
Co? Lufa, lufa, lufa.
I zaliczyłeś szybkiego hat-tricka. I co teraz? Siedzisz bomba?
Panie, no dogadamy się jakoś.
Co panie, co? Jakie panie, co? Co? Ja dla ciebie jestem pan Fanslow von Opzyc.
Że co? Jaki znowu pan Fanzler von Obzyc? Kto tak dzisiaj mówi?
Ja tak mówię.
No, no ty? No to już nie będziesz mówił, nie?
Co, co, e, co?
E, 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 a ty gdzie? E, no, no ty. Ty, no. Ja cię. Ty, ty to jest ta nasza kochani pani od angielskiego. Jak to już? Y, specjalistka od szybkich, niespodziewanych kartkóweczek. No, y, Justyna, nie?
No, pamię no pamiętam, tylko że już od angielskiego było akurat trzy.
No tak, tak, ale to jest ta, ta czarnooka ze sto cztery, jak to jej szło, no? Krzemyczek, ja, Krzemyczek, a, ja, pamiętam.
Konrad, no weź, dałem ci przecież dopa na koniec czwartej klasy.
No, no tak, to pani pani dała, ale do matury to już mnie nie dopuściła.
Ale że ja?
No nie, no ja.
I'm sorry.
Ale co mi teraz tego I'm sorry, kurde, no. Zamiast prowadzić interesy na wschodzie, to wylądowaliśmy na dzikim zachodzie.
No właśnie, widzimy.
Ej, no ale puścicie nas, tak?
O ja. O ja! Ty, ty, to jest nasza ta babka od matematyki, pamiętasz ją? Ja, Tereska, Terenia! Cukiereczek! Aha, ty, pa! A ty, ty.
O!
Ta, ta, ta. Pamiętasz tę lekcję matematyki?
Maria, pamiętam, pamiętam.
Ty, wiecznie się zżynało na kartkówkach. Piękne czasy.
A, wiedziałam, Wołek. Ty to byłeś labirant, nigdy się nie uczyłeś. Ty, bomba, też. Przynajmniej ściąganie szło ci dobrze, wiesz?
Co? Ty, jaki la... No zaraz no. Co robię?
Dzikusy! Idealnie pasujecie do Dzikiego Zachodu!
No, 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 spokój! No.
Ale dacie nam, znaczy uwolnicie nas, nie? Dacie nam chociaż trochę poszyć. Please.
Ja to zabiję.
No dobra. No dobra, nie, niech będzie. Spoko. Puścimy was, nie? Ale dawaj Stilo.
Nigdy.
Dawaj Stilo.
Nie.
Stilo!
Nie.
Kurde, to dawaj Stilo. Nie no, dobra, spoko, dobra. Bez problemu, to żart, nie? Dobra. Czekają tutaj, no ugościmy was, czekają na was same luksusy. Nie? Najlepszy hotel w naszym miasteczku, luksus jedyny, ale najlepszy, nie? Niech będzie najlepszy. Spokój. No już. Lufa. No. Spokój. Czekają na was wiele atrakcji, nie? Dancingi. Dancingi, nie? Pokażesz się. Wiele przeróżnych konkurencji, nie? Wyścigi na strusiach i te podobne, nie? Zapraszamy.
I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?